Jedziemy pandolotem na miejsce zbiórki, jedziemy Wrocław. Barcelona, dwunasta trzydzieści. Hello Barcelona.
No był okres czasu, że też dużo paliłem.
Dzień dobry, witam Was serdecznie, Siwy Feeder z tej strony. Tu jest Hiszpan, tam jest Tomcio. <laughs> Tomek taki skromny, a tu z Piotrkiem Bufałem też twardo jeździ i można powiedzieć jest czynny w internecie. Był tak miły, uprzejmy, że nas tutaj dopiero przyjechaliśmy tak naprawdę. Hiszpan przypłynął, przypłynąłeś, <laughs> przypłynąłeś, przyjechałeś niedawno, można powiedzieć, wcześniej od nas.
Przyjechałem. Przyleciałem.
A my, y, tak naprawdę ja z ekipą dopiero, dopiero teraz, po można powiedzieć trzy czwarte dnia byliśmy w podróży. I Tomek był tak miły, że wypłyniemy sobie na dwie godzinki, może trzy. Obiecał, że będzie ryba na wertykala.
Na wertykalach.
Niektórzy uważają, że jest to łowienie takie dosyć, mm, jakby to powiedzieć, prymitywne, nie? Że podstawiasz przynętę pod gębę, ale to chyba tak nie do końca, że to nie jest do końca łowienie, nie?
Gdzie z sekundą?
No z ekosondą gdzie, nie?
Na plecionkę?
Na plecionkę, ale no tutaj Tomka doświadczenie jest przeogromne, powiem wam tak szczerze i, i był tak miły, uprzejmy, że po prostu no takiemu przede wszystkim mi, laikowi, dla mnie to jest nowość totalna. Dla mnie to jest nowość totalna, yy, zobaczyć coś takiego. Dla Tomka to jest chleb powszedni, nie? Tak, Tomku? Dla ciebie to chleb powszedni, nie?
Nudy.
Nudy, nie? No tak jak dla mnie Feder już nudy, nie?
To trzeba dać akceptuję chyba, nie? Ostrzeżenie. No i co? I płyniemy pod tamę. Zobaczyć, co w trawie piszczy. Wędki przygotowane. Przynęty są.
Przynęty są.
O. No i co? Ciśniemy. Dla mnie to nowość. Na pewno, na pewno, naprawdę nowość, ale dla Tomka się nie dziwię, że są to trochę tak, wiecie, przekornie mówimy, że nudy, bo Tomek ma to na co dzień, nie?
Bo rybka, rybka bo wywracamy z taką.
Dla mnie to jest, feeder jest teraz zajawką.
No ale przyznaj, że jak w zeszłym roku w kwietniu cię wziąłem na płocie, to ci się spodobało, nie?
Tak. No, no i od tego momentu zaszczepiłeś mnie.
Zaszczepiłem cię. No widzisz, no dla każdego coś miłego. Widzicie, jedni sumy, drudzy płocie.
Dokładnie.
No.
Ebro jest takim, taką odskocznią, czyli można złowić płot, tak, każdą rybę.
Każdą rybę.
Każdą rybę, no. Nie, żeby we Wrocławiu brakowało ryb, no bo też są oczywiście ryby, ale tutaj też przyjeżdżamy przede wszystkim sobie po przygodę, żeby się spotkać i odpocząć, prawda?
Właśnie ważna jest ta przygoda, a nie ryba, bo rybę możemy mieć taką, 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 a przygoda, spotkanie się z kumplami to, to jest nieziemskie. No.
Dokładnie. Dobra, my ciśniemy. Tu już zobaczcie, wszystko gra. Pozdrowienia przy okazji dla Piotrka Bufała. No i co? No i lecimy. I dużo sandaczy teraz też chyba jest, nie? Też dużo łowisz.
Wiesz co, ten sandacze się dopiero zacznie.
Zaczną się.
No, dopiero się odpalają.
Jeszcze woda jest za, za ciepła.
No.
No jest dwadzieścia stopni temperatury wody, nie trochę jeszcze.
Ale,
A już przy wyspach można coś tam...
Ale są.
ale tam w kwietniu w zeszłym roku, jak łowiliśmy, ja wam już wspominałem wcześniej, było dużo dosyć zielska i było ciężko cokolwiek złowić. Jeden sum nam chyba wtedy wyjechał. A teraz y, jest czyściutko i chłopaki łowią, łowicie i karasie, i karpie wchodzą, wszystko wchodzi, nie? Wszystko wchodzi, więc dopiero przyjechaliśmy, ciśniemy, bo chyba chcesz już fulla odpalać, tak?
No chciałbym już.
Już chciałbym, dobra. <laughs> Sorry.
Jedziemy, jedziemy.
Elo. szesnaście metrów głębokości i zobaczcie, tutaj macie dwadzieścia stopni ma woda. To cieplutka, nie?
sześć, siedem.
Pytam Tomka, ile zakładamy rosówek, a Tomek mówi cała paczka. sześć siedem, no dobrze. A ile kosztuje taka paczka rosówek tutaj?
Są, ceny są porównywalne tak jak w Polsce.
Aha. Czyli tanio nie jest.
Tanio nie jest. Po prostu czuć pieniądz.
Czuć pieniądze. Tomku, pochwal się, jaki największy, jaki jest twój rekord obecny?
dwieście pięćdziesiąt sześć centymetrów z tamtego roku.
dwieście pięćdziesiąt sześć. A myślisz, że rzeczywiście tu pływają ponad trójki? Bo...
Pokażę Ci nagranie z ekranu.
No bo właśnie mówiłeś w zeszłym roku, w kwietniu pamiętam, powiedziałeś, że jest na trzy kratki, czyli jedna kratka to jest metr, dobrze mówię?
Tak, a
Że są ponad trzymetrowe, ale nikt nie złowił, no bo rekord świata jest dwieście, dwieście osiemdziesiąt trzy.
osiemdziesiąt trzy.
A nie był ten dwieście dziewięćdziesiąt coś, co go zabili? Nie.
Nie wiem, jeśli jest zabity, to jest nie, nieuznany.
Nie. To nieuznane wtedy. Może jakaś płotka na to weźmie.
Co w tamtym roku udało mi się okonia zacząć.
Na to? Na rosówę?
Tak.
Duży?
Poważnie?
czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem.
Tak. Przychodzi taki okres i ten okres będzie teraz w listopadzie, że bardzo dużo okonia tu będzie się gromadzić w zaporze. No, ale też jest, jest to problem, bo obżerają rosówki.
Aha. Jest dosyć mocno obstawione dzisiaj w ludzi, znaczy w łódki, można powiedzieć. A jak obstawiasz szansę, że się dzisiaj złowi? pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie?
Silnik.
No, żebyśmy nie ten. Kurde, to ja tak na leszczyki zakładam. Na barki.
A tu jest ryba, patrz.
Przed nami są ryby.
Ale to są takie metr pięćdziesiąt?
Tu też.
No takie stykowe. Nie są to duże.
Może mamy rekord dziewięćdziesiąt cztery, to dla mnie... <laughs> To...
No myślę, że poprawimy.
Poprawimy?
Dobra, czyli widzimy przynętę, mamy tutaj. Ja wiem, ja wiem, że niektórzy mówią, że jest to leniwe wędkarstwo, można sobie połowić tak na komputerze, ale uwierzcie mi, że jak pierdzielnie, to emocje i tak będą.
Mamy ryby przed nim.
A tu jest ryba. Tu. Leży na dole.
No.
Nie? Skupiony.
Skupiony, opanowany, ale dwa razy już wyjechał pod ten, ale nie dziabnął. To tak jak my byśmy Tomka zabrali na zimowe płocie.
Tak, dokładnie.
No. Dobra.
Wiecie, to nie jest takie proste nawet mieć taki
Nie.
No.
szklany ekran, duży.
No. To byś, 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 byś go miał, nie? Jakbyś tam trzymał.
No, no nie wiem, no trudno powiedzieć. Musisz, musisz pracować z rybą, nie?
Wiesz co, yy...
To jest to.
nie, muszę się nauczyć tym po prostu obsługiwać, nie? Otwiera się w jaki sposób?
No, ściskasz ten.
Dobrze, robaki?
Zobaczymy.
Ja nam... Nie, no jak? Ja na multiplikatora nigdy...
Zobacz. Tu wciskasz i leci.
Gdzie wciskasz?
Czarne.
A, dobra. Ja tego nie widziałem, bo ja nigdy na multiplikatora nie łowiłem, wiesz?
Hamujesz, hamujesz kciukiem i blokujesz.
No. Okej, dobra, to wszystko wiem.
No i też pracujesz z rybą, gdzieś on, gdzieś ona tam płynie, opuść.
Ja momentami nie widzę, gdzie jest przynęta, wiesz?
Wiem. A to też trzeba gdzieś w miarę wyczuć, co to jest, no?
No, no, no.
Bo obracam nam łódkę, silny nurt zabiera.
No. No i gdzie mamy przynętę? Tutaj, gdzie?
Siwy, pokaż co potrafisz. Siedzi?
Nie, no jeszcze nie. Gdzie teraz jest przynęta? Widać ją tu? To jest przynęta. Dobra, dam niżej, tak? O, nawet ryba jest. Chyba nie? Widzicie tam z prawej?
Tak.
Jeszcze wyżej? Okej.
Tak. Musisz trzymać generalnie robaki na, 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 na,
Okej.
No. To ucieka.
No. Kurwa, nie jest to takie proste, nie?
Co? A powiedz mi, robię coś ogólnie źle?
No, za wolno reagujesz.
A co powinienem robić? Że jak płynie, to albo spuszczać, albo tak, dobra, okej. Tu jest moja przynęta teraz, tak? No to mi mów jak coś, nie wiem, czy ja się nie obrażę.
Generalnie warunki są słabe.
Proszę?
Warunki są słabe.
A to znaczy, że warunki są słabe?
Nie mogę się do tej lepszych miejsc dostać. dostać.
Zmieniamy ciężarek na cięższy.
Siwy, pokaż, co tam masz. Jezus Maria.
Jak mi ktoś powie, że to jest łatwe, to naprawdę to nie jest łatwe. To nie jest tak, że podstawiasz i ona od razu bierze. Ile pływamy, ile podstawiamy z godzinę?
No, pół godziny.
No ale no dwa razy wyjechało, ale brak doświadczenia i powiem wam, że no są tu emocje, trochę jakbym grał w, w Real Fishing na Amidze, nie? <laughs> No ale tutaj samemu bym nic nie zrobił, bo ani bym nie umiał takiego zestawu zrobić, ani bym nie umiał tu przypłynąć tą łodzią. To jest wszystko wiedza i doświadczenie, nie?
Dokładnie.
No.
A to jest Tomka doświadczenie.
Tak, tak. No zdecydowanie, no bo ja bym tu nic nie umiał zrobić, tak? Ja mogę, tak jak zabrałem w zeszłym roku tutaj na, na, na Federa, to to jest nic w porównaniu z tym, nie? Wszystko puścić?
Idzie obciążenie większe.
Czy
Wyciągnij, wyciągnij to.
takim spinningowym zwykłym to robisz?
Tak.
Ale na raz czy na dwa?
Co? To jest greener, nie?
Mhm.
Siwe jakie wrażenia.
No, mam cały czas nadzieję, że się uda, aczkolwiek e, jak się nie uda, też spoko, bo nawet jak się nie uda, jestem tak mega zadowolony, że w ogóle łowię na wertykala, bo nigdy nie miałem okazji, więc jest to dla mnie nowe doświadczenie i z tego powodu jestem naprawdę zadowolony, nie?
Czyli osrane.
No trochę tak, jak dwa razy ta ryba podjechała, ja, ja trochę zepsułem. No to tak można powiedzieć, nie?
I to nie była duża ryba.
No nie, ale wiesz, liczy się sam fakt, że wyjechała, bo widzieliśmy na echo, nie?
Dokładnie.
Siwy na Ebro, na verticalu. No niemożliwe.
Takie ryby, jakie ja łowię na co dzień, to oni nawet na żywca nie zakładają.
Dokładnie.
Zakładają. Dobra, mamy kilogram, no.
Siwy, co pijesz? San Miguela.
Orężadę, yy, ciężarek kilogram.
<laughs> Wow.
Kilogram. Tysiąc gramów.
Słuchajcie,
Dobrze mówię?
Tak, tak, dobra.
to robi wrażenie.
Kurde, mnie już ręka boli od samego ciężarka, a gdzie tu jeszcze sum?
No to już będzie pół kilo.
Tu jest, nie?
No, dobra.
Jest, jest, no. Marcin skupiony.
Ty robi tylko szwedzku zaraz.
Kurwa, już to widziałem. Prawie był.
Zepsuliśmy, a nie zjeba.
Prawie był.
Ale emocje, powiem wam, kurde, fajne to.
Kurde, ona do odebrania była.
Ale mało jest tych sumów, naprawdę jest mało.
Nie była, nie była mała.
Nie jest, nie jest to łatwe.
No nie.
No słuchajcie, Tomek tutaj spec wziął w swoje ręce wędę, no bo specjalista to specjalista i co? Było branie. I co zostało? Nic nie zostało, wszystko owalone. siedemdziesiąt, nie? To jest rzeźnia musiała być. Ale dobrze holuje Tomek, czy coś źle jest?
Troszkę za wysoko kicznąć.
Za wysoko kij, dobra.
Tak, zbijasz do, zbijasz do samego lustra.
A już go widzę.
Nie no, takie sto czterdzieści proszę będzie.
No jest.
Czyli przy samym lustrze, tak?
Tak, no.
Będzie na grilla?
Będzie, będzie.
Przyleciały kormorany z Wrocławia.
Tak. Kormoran, uśmiechnij się.
Już nie podciągać?
No spoko.
Dobra, to ja go podbiorę.
Dobra.
<laughs> Mamy go.
Uuu, siwy!
E, bardzo fajnie, hol trwał e, minutę, może półtorej.
Trzy.
Trzy minuty?
Ja, ja mam nagranie trzy minuty.
Dobra, trzy minuty, więc chyba emocje wzięły górę. Nie, fajnie, fajnie, naprawdę spoko, nie? Miałem rekord dziewięćdziesiąt coś, teraz jest koło, nie wiem ile to jest, to...
Metr dwadzieścia, no.
Metr dwadzieścia, dajmy, metr trzydzieści, możemy zmierzyć od łódki, a jutro sobie centymetrem.
No, miarkę w torbie.
A, jest miarka, to zaraz zobaczymy.
Mierzymy, ważymy i wypuszczamy. Dobra.
sto czterdzieści pięć.
Dobra, sto czterdzieści pięć. Siwek. Uuu.
No, przełóż go przez burtę i przytrzymaj chwilę w wodzie.
Chodź do Romek. Czekaj, bo go ten. Tą stronę. O, szedł. O, szedł. Lecimy spać, do zobaczenia do jutra.